Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie przed kompanią węglową, przed budynkiem. Chciałem powiedzieć, że pozwolę sobie na wygłoszenie pewnego rodzaju oświadczenia, będące odpowiedzią na to, co się stało wczoraj. Chodzi o konferencję Platformy Obywatelskiej posłów Gadowskiego oraz Bańkowskiego. Wiem na pewno, że zakończyły się już rozmowy dzisiejsze przedstawicieli partnera społecznego oraz przedstawicieli kompanii węglowej, zarządu i wiem, że to były dobre rozmowy. Chcę przede wszystkim zwrócić uwagę na to, że to, co się stało wczoraj, konferencja posłów Platformy Obywatelskiej jest skrajną nieodpowiedzialnością. Te rozmowy są niezwykle ważne. One są ważne z punktu widzenia samej tej spółki, czyli kompanii węglowej, którą chcemy uratować przed bankructwem, chcemy uratować kopalnię przed likwidacją i tysiącem miejsc pracy i chcemy uratować Śląsk tak naprawdę, bo jeżeli upadną spółki węglowe, to tak naprawdę będziemy mieli problem wszyscy jako mieszkańcy województwa śląskiego. I tym bardziej nie potrafimy zrozumieć skrajnej nieodpowiedzialności posłów, którzy dziś widząc, że rozmowy pomiędzy partnerem społecznym a przedstawicielami kompanii węglowej są rozmowami spokojnymi, są dobrymi rozmowami, jest naprawdę prowadzony dialog społeczny, dialog w najlepszym tego słowa znaczeniu, to nie potrafię zrozumieć, dlaczego dzisiaj próbuje się podgrzewać atmosferę. I stąd wyrażam już na samym początku swoją bardzo daleko idącą dezaprobatę. Chcę także bardzo mocno podkreślić, że dialog społeczny prowadzony przez Platformę Obywatelską w ciągu ostatnich 8 lat polegał na tym, że strzelano m.in. do górników. Nie wypracowano formuły, która doprowadziła do powstania spółki, która tak naprawdę miała ratować kopalnię. I dzisiaj, kiedy rzeczywiście jest ogromna odpowiedzialność strony związkowej, jest również odpowiedzialność przedstawicieli zarządu kompanii, to dzisiaj dochodzi do sytuacji, w której organizowane są konferencje podgrzewające całą atmosferę. Chcę odpowiedzieć także na kilka zarzutów, które były stawiane. Sprawa pierwsza dotyczy audytu. Proszę Państwa, zarzucono, że to pokazuje, jakby były prowadzone inspekcje robotniczo-chłopskie sprzed wielu lat. Otóż chcę Państwu bardzo mocno zwrócić uwagę na to, że wszystkie osoby, eksperci, którzy pracowali we wszystkich spółkach, jeszcze dwa audyty zostaną Państwu niebawem upublicznione, ale jeden już jest upubliczniony. Te osoby w ogóle nie wzięły pieniędzy. Ja nie wiem, czy to łamany jest standard pewnego rodzaju, który panował w Platformie, ponieważ wiemy z jednego z audytów, który już został upubliczniony, że na usługi doradcze wydawano 45 milionów złotych w ciągu 4 lat. 45 milionów złotych. Ludzie, którzy pracowali w tych grupach audytorskich, nie wzięli ani złotówki za to, co robili, pracowali bardzo ciężko. Oczywiście w skład tych grup wchodzili politycy, ale politycy, chcę powiedzieć, że To są ludzie, którzy są związani z branżą górniczą. Pan senator Gawęda przecież wywodzi się z branży górniczej. Pan poseł Matusiak jest człowiekiem, który był górnikiem po prostu kiedyś, pracował pod ziemią. To samo dotyczy pana posła Sitarskiego. Chodzi o posła formacji Kukiz 15. Natomiast jeżeli zarzut się nam czyni, że nie płacimy za to, że nie płaci się tym ekspertom za to, że oni pracowali, no to jest rzecz niesłychanie, niesłychanie bulwersująca. Jeżeli posłowie Platformy pytają, czy będą wnioski do prokuratury, to chcę powiedzieć, że z mojego punktu widzenia, a znam wnioski po tym audycie, oczywiście, że tego rodzaju wnioski do prokuratury, zawiadomienia powinny wpłynąć, więc prosiłbym, żeby posłowie Platformy wstrzymali się jeszcze z opiniami. Poczekajmy do upublicznienia dwóch kolejnych audytów już niebawem. Sądzę, że wnioski przełożą się również na zawiadomienia do prokuratury, bo muszą być. My jesteśmy winni to górnikom w momencie, kiedy tyle patologii rzeczywiście wychodzi z tych audytów, które były przeprowadzone. Jeżeli chodzi o kwestię dotyczącą deputatów, o to również było pytanie. Chcę Państwa poinformować, że w tej chwili pracuje się w rządzie nad nowelizacją ustaw, przepisów dotyczących deputatu i do połowy tego roku z całą pewnością ta sprawa zostanie uregulowana. Będzie także złożony nie tylko projekt przez stronę rządową, ale także będzie złożony projekt obywatelski tak zwany. Do połowy roku sądzę, że wyjdziemy naprzeciw oczekiwaniom zarówno emerytów, jak i rencistów i sprawa deputatów zostanie absolutnie uregulowana. Jeżeli chodzi o sprawę, którą nam również zarzucano, chodzi o kopalnię Makoszowy. Otóż zarzucano nam, że nic nie robimy w tej sprawie. Proszę Państwa, to za czasów Platformy kopalnia Makoszowy została wprowadzona do spółki restrukturyzacji kopalń, to po pierwsze. Natomiast dzisiaj rząd przygotowuje rzeczywiście pewne pole do tego, żeby pojawił się inwestor. Prosimy tylko o to, żeby nam nie przeszkadzać w tym. Jeżeli chodzi o kwestię dotyczącą tego, co się dzieje za naszą południową granicą. W kontekście tego planu ratowania górnictwa przez ministra Tobiszowskiego oraz ministra Tchórzewskiego. Proszę Państwa, w Czechach zupełnie inny jest pomysł. Jest pomysł na likwidację górnictwa. I dzisiaj tak naprawdę samorządowcy chociażby, politycy czescy pokazują Polskę jako kraj, w którym za wszelką cenę rząd próbuje uratować kopalnie, uratować miejsca pracy. A więc to jest właśnie ta dobra zmiana. I na koniec chcę powiedzieć, że apeluję do posłów Platformy Obywatelskiej, nie podgrzewajcie atmosfery, są dobre rozmowy, strona związkowa jest otwarta, walczy o miejsca pracy, walczy o ratowanie górników, miejsc ich pracy, walczy o ratowanie również kopalń. Jest pomysł na to, żeby powstała Polska Grupa Górnicza. Ta grupa górnicza powstanie.
Nieprawdą jest, co powiedzieli posłowie Platformy Obywatelskiej, że nie ma inwestorów. Są inwestorzy, oni najwyraźniej komunikatów nie czytają. 1,5 miliarda złotych zadeklarowano już. Są trzy duże spółki giełdowe, które zadeklarowały pieniądze. Chodzi o PGNiG, PGE, chodzi o Energę, spółkę Energę. Proszę Państwa, 700 milionów jeszcze jest do pozyskania, bo żeby rzeczywiście Polska Grupa Górnicza była rentowna w 2017 roku, to potrzebne jest 2 miliardy 200 milionów złotych. 1,5 miliarda mamy, ale 700 milionów też pozyskamy. Więc proszę, żeby posłowie Platformy wstrzymali się z takimi opiniami. I jeszcze raz zwrócę uwagę, nie podgrzewajcie atmosfery, wczytajcie się w to, co mówią stenogramy z tak zwanych rozmów, z taśm prawdy, gdzie pani komisarz Bieńkowska mówiła, co się działo w ciągu ostatnich 8 lat, jak obsadzano stanowiska swoimi, jak się bawiono. Dzisiaj nie przeszkadzajcie. Dziękuję bardzo.